W ostrosłupie czworokątnym, w którym wszystkie krawędzie mają taką samą długość, kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy ma miarę. I moi drodzy, żeby to rozwiązać, musimy sobie narysować naszą podstawę, którą rzecz jasna jest czworokąt, który jest kwadratem, ponieważ mamy wszystkie krawędzi równe. Zatem narysowamy sobie tutaj naszą podstawę, taki upośledzony kwadrat, prawda, trójwymiarowy, ale mniejsza. I zobaczcie, jak mamy ten kwadrat, to jak go przedzielimy na pół, to wychodzą nam dwa trójkąty równoramienne, czyli trójkąty 45, 45 i tutaj 90. I żeby sobie obliczyć, gdybyśmy musieli to w zasadzie, to jest bardzo proste, wystarczy, że sobie zwizualizujemy. Spójrzcie, jeżeli byśmy złożyli tak, to byśmy już mieli właśnie kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy, ponieważ zrobimy tak sobie naszą wysokość naszego, proszę Państwa, ostrosłupa. Zatem kąt nachylenia wynosi 45, bo tu jest 45, tu i tu. Czyli tutaj jest też 45, a tu jest 90.